Neviim Rishonim Shofetim, Księga Sędziów, rozdział 19, 1. Stało się zaś onego czasu, nie było wtedy jeszcze króla w Izraelu, a przebywał niejaki Lewita na skraju gór Efraimskich, który wziął sobie kobietę z Betlehem w Judei na nałożnicę. 2. Ale dopuściła się ta nałożnica nierządu przy nim i uciekła od niego do domu ojca swojego, do Betlehem w Judei, i zabawiła tam około 4 miesięcy czasu. 3. Po czym wyruszył mąż jej i poszedł za nią, aby przemówić do serca jej i by ją na powrót sprowadzić. Miał on zaś pachołka swego i parę osłów przy sobie. Wprowadziła go wtedy do rodzinnego domu swego, a gdy spostrzegł go ojciec młodej kobiety, ucieszył się jego przybyciem. 4. Zatrzymał go teść jego, ojciec owej młodej kobiety, tak, że zabawił u niego 3 dni i jedli, i pili, i nocowali tam. 5. Czwartego dnia jednak, gdy wstali z rana, a on wyruszyć w drogę zamierzał, rzekł ojciec młodej kobiety do zięcia swego: posil się najprzód okruszyną chleba, a potem pójdziecie. 6. I tak usiedli i jedli obaj i pili razem, po czym prosił ojciec młodej kobiety męża: bądźcie tak łaskaw, a zanocuj jeszcze i bądź dobrej myśli. 7. Mąż ów jednak powstał, by odejść, ale nalegał nań teść jego, także wrócił i raz jeszcze tam zanocował. 8. Gdy następnie z rana piątego dnia powstał, aby wyruszyć, rzekł ojciec do młodej kobiety: posilże się najprzód, a zatrzymajcie się, póki nie zapadnie dzień. I tak jedli obaj razem. 9. Po czym powstał ów mąż, by wyruszyć wraz z nałożnicą i pachołkiem swoim, ale teść jego, ojciec młodej kobiety, rzekł doń znowu: oto zmniejszył się dzień, a ma się ku zachodowi, zanocujżeż. Oto schyla się dzień, zanocuj tu, a bądź dobrej myśli. Jutro rano wstaniecie, aby w drogę waszą wyruszyć, a wtedy wrócisz do domu swego. 10. Mąż ów jednak wzbraniał się przez noc pozostać. Powstał i wyruszył i doszedł aż naprzeciw Jebus, czyli Jerozolimy.
Miał zaś parę osłów osiodłanych i nałożnicę swą przy sobie. 11. Gdy tedy znajdowali się pod Jebus, a dzień już daleko się posunął, rzekł pachołek do pana swego: Chodźże, a znajdziem do tego miasta, zajdziem Jebusyckiego, a zanocujemy w niem. 12. I odpowiedział mu pan jego: Nie wejdziemy do miasta cudzoziemców, gdzie Izraelitów nie ma, lecz przejdziemy dalej aż do Gibei. 13. Rzekł nadto do sługi swego: Chodź, zbliżymy się do jednej z tych miejscowości, a zanocujemy w Gibei albo w Rama. 14. Wyruszyli wtedy dalej i poszli, ale w pobliżu Gibei należącej do Beniamina zaszło im słońce. 15. I tak zwrócili się tam, aby wnieść i w Gibei przenocować. Zaszedłszy zatem zatrzymał się na rynku miasta, ale nie znalazł się nikt, który by zabrał ich do domu, aby przenocowali. 16. Aż oto nadszedł człowiek stary, który wracał wieczorem od roboty swej na polu. Pochodził on z gór Efraimskich i przebywał w Gibei, podczas gdy ludzie miejscowi Beniaminitami byli. 17. Podniósłszy wtedy oczy i spostrzegłszy podróżnego na rynku miasta, zapytał się mąż ów stary: dokąd idziesz, a skąd przybywasz? 18. I odpowiedział mu: Jesteśmy w podróży z Betlehem w Judei do skraju gór Efraimskich, skąd pochodzę. Udałem się do Betlehem w Judzie, a teraz wracam do domu Jahwe, ale nie znajduję się nikt, który by zabrał mnie do domu. 19. Mamy i słomy, i oborku dla osłów naszych. Mamy również chleba i wina dla mnie i służebnicy Twojej, i dla pachołka towarzyszącego sługom Twoim, nie zbywa na niczem. 20. I rzekł mąż ów stary: pokój z Tobą, wszelkie potrzeby Twoje przyjmuję na siebie. W każdym razie nie możesz na ulicy nocować. 21. Po czym zaprowadził go do domu swojego i podał paszę osłom i umyli nogi swoje i jedli i pili.
22. Podczas gdy tak sobie dogadzali, otoczyli nagle dom ludzie miejscowi, ludzie niecni, dobijając się do drzwi i wołając do starego owego męża, pana domu: wydaj człowieka, który przybył do domu twojego, abyśmy go poznali. 23. Wyszedł wtedy do nich ów mąż, pan domu, i rzekł do nich: nie bracia, nie spełniajcież niecności, ponieważ wszedł ten człowiek do domu mojego, nie spełniajcie haniebnego tego czynu. 24. Oto mam córkę dziewicę, a on nałożnicę swą. Wydam je wam, a możecie je zhańbić, a postąpić z nimi, jak się wam spodoba. Ale na tym człowieku nie wolno wam tak haniebnego czynu spełnić. 25. Nie chcieli jednak ci ludzie go słuchać. Ujął przeto ów mąż nałożnicę swoją i wyprowadził ją do nich na ulicę i poznali ją i swawolili z nią przez całą noc aż do rana, a puścili ją dopiero, gdy weszła zorza. 26. Gdy tedy nastał poranek, wróciła owa kobieta i padła u wejścia do domu owego męża, u którego pan jej się znajdował, leżąc tam aż do jasnego dnia. 27. Ale gdy pan jej rano wstał, a otworzywszy drzwi dom, wyszedł, aby w drogę swą wyruszyć, a oto leżała owa kobieta, nałożnica jego, przed drzwiami domu, mając ręce na przyźbie. 28. I rzekł do niej: wstaj, pójdziemy. Ale nie było odpowiedzi. Włożył ją tedy na osła i powstał ów mąż i udał się do miejsca swojego. 29. Przybywszy zaś do domu swego, wziął nóż i ująwszy nałożnicę swoją, porąbał ją wraz z kośćmi jej na 12 części i rozesłał je po całej dziedzinie jezraelskiej. 30. I stało się, że każdy, który to zobaczył, zawołał: czegoś podobnego nie było, ani widziano od wyjścia synów Jezraela z ziemi egipskiej, aż po dzień dzisiejszy. Zastanówcie się nad tym. Radźcie i powiedzcie.